Cześć widzowie.
Siemanko, to też ja.
Siema. My dzisiaj nagrywamy Fortnite. Dokładnie, Fortnite będzie nagrywany. I chyba się cieszycie. Tak mi się wydaje.
Bo my na pewno.
No tak, my na pewno się cieszymy. I właśnie zagramy sobie rundeczkę Battle Royale. I myślę, że te rundeczki po jednej będzie codziennie. Po jednej rundeczce w Fortnite.
Będziemy się starali przynajmniej codziennie.
No, ale nie będzie to łatwe. Bo jednak nie jesteśmy.
Dużo zajęć też mamy.
No, dokładnie, mam dużo zajęć, więc KBD.
Nie wiadomo, czy się nam uda.
No nie wiadomo, czy się nam uda.
Pewnie nie szykujcie się od razu na to, że będzie codziennie, ale będziemy się starali robić to jak najczęściej.
No nie wiem, czy będzie codziennie, ale będzie właśnie często, tak jak tutaj nam Tymon powiedział, że będziemy się starać takie giereczki nagrywać, bo lubimy was. I chcemy wam nagrywać mega dużo, co ja robię.
Mieli przyjemność nas oglądać.
Ciao. Więc tak, teraz czekamy na giereczkę. Jakieś bambiczki, więc to wygrywamy i jest...
I miejmy nadzieję, że nam się uda ten mecz.
That.
Może się nam uda go wygrać.
That. That. That.
Pewnie film nie będzie jakiś bardzo długi, bo będzie to raczej jeden mecz.
That. No, film nie będzie jakiś
Zobaczymy, ile ten jeden mecz będzie trwał.
No.
Bo też jest problem.
No, jak... No po prostu nie jest problem, bo my wiemy, że po prostu wy nie lubicie oglądać chyba długich filmików.
Ale jest prawdopodobieństwo, że od razu dedniemy, więc zrobić dwa mecze albo trzy nawet.
Więc no możemy...
Zobaczymy.
No albo trzy, albo dwa. Zobaczy się, a my wyskakujemy teraz. Lecimy tutaj. A co to jest? To ja nie wiem. Okej, jakaś fajna miejscówka. Duża. My oczywiście sobie lądujemy na dachu. I go rozwalamy tutaj dla matsów i żeby tu...
No.
Pa widzowie.